Hejka!
Dobry. Ym. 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 Nie wiem, co się tu dzieje.
W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać z chowanego.
Będziemy się męczyć z różnymi dziwnymi ludźmi.
Czyli z tobą też?
No. I z tobą.
Czemu się tak... No i poleciała.
Nara. Ja tutaj...
Czemu ja... Czemu ja za tobą cały czas chodzę?
Nie wiem, ale mam na tej mapie według mnie dobrą kampę.
O. Ja za tobą się chowam obok.
Ej, bo tutaj...
Mamy...
Jakaś baba tu jest. <laughs>
Wiem. Nina.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Ja się przywituję po raz pięćdziesiąty.
<laughs>
Koniciła.
Nie. Okej. Mm. W ogóle będziemy robić daily i dojdą jeszcze jakieś nowe osoby, więc możecie zasubskrybować, bo będziemy przez cały rok się starać nagrywać codziennie. Ja będę nagrywać codziennie, bo będzie jeszcze dużo osób, nie wszystkie będą koniecznie codziennie, ale no. No. Czego ty jesteś wyciszony?
Jest tutaj, jest tutaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Zdążyłaś uciec. Ja zapomniałam, że ja po prostu się wyciszam, żeby nie był taki głośnik. Ja, jak ci mówiłem, że on jest obok, y, tam gdzie się teleportliśmy.
Jestem teraz za tym kółkiem.
Czekaj, zobaczę, gdzie on jest. Dobra, wraca tam, wracam tam, wraca do ciebie. Dobra, odchodzi, odchodzi.
Ej, w ogóle na tym odcinku, co ostatnio nagrywałam, że niby z widzami, to było widać, że ja mam cheaty, bo ja mam cheaty w tej grze.
Jak coś odchodzi.
I ogólnie mam cheaty w Robloxie.
Ja z goglesy pobieram cicy. Mogą tutaj przelatywać przez ścianę, latać. Idzie obok ciebie. I widzicie, widzicie, widzicie. Idzie do ciebie. Idzie do ciebie. Idzie.
Wiesz, że on mnie i tak złapie.
Uciekaj.
Przecież Seeker jest dużo szybszy niż człowiek taki normalny.
No. Ktoś tu biegnie, ktoś tu od niego uciekł, biegnie.
Jakaś, jakaś ruda pi...
Dejna się nazywa?
Jakaś baba y, się chowa przy krzakach, przy tych takich liściach.
Wiem właśnie. Obserwuję ją właśnie.
Jakaś ruda pi...
Wytniemy to.
<laughs> Nie, nie wytniemy.
Dobra. Właśnie, gdzie on jest? On idzie, idzie tam, gdzie był wcześniej ten yy, Den, Denin podłoga mom.
Ej, jakiś... Jakiś, y, jakiś femboy jest na serwerze, bo on ma różowe ciuchy.
Gdzie?
Ten taki Denny podłoga mom.
A to wiem, to ja właśnie go oglądam. Co nie mówiłem, on się teraz w słoiku schował. A nie.
O, widzę dwie babki, które są w tych liściach.
Ten...
Ej, w sumie liście to jest dobry pomysł. Ja tej mapy nie lubię za bardzo.
Lupę i czerwoną włos.
No.
I ty, ży, ży, a. pięćdziesiąt sekund jeszcze.
No.
No.
Ja nigdy nie mogę w tej grze szukać. Dosłownie jak jest, jak są dwie osoby na serwerze, to mi się może raz trafi, jak gramy godzinę, żebym ja szukała. A teraz się obudził. A jednak nie. A jednak tak. A jednak nie.
Ale kto?
No ten chłop, że ktoś może być w roślinach.
Coś. No dwie osoby pierwsze.
No.
Został jedna osoba, która szuka.
I one stoją. One stoją koło siebie.
dziesięć sekund. osiem, siedem, sześć, pięć. Blisko. Blisko nich był. Blisko był nich. Zero.
Okej.
Ale zostało.
Jezu, ja mam taką samą koszulkę na moim skinie.
Zostaw.
Tylko że ja mam jeszcze na tym ubraniu trzy D.
Ja mam własne koszulki na Robloxie i grupę.
No ja też mam grupę na Robloxie i chcę zrobić koszulki jakieś i spodnie.
To żeby zrobić koszulkę, to musisz mieć dziesięć Robuxów.
No wiem. Ja już mam chyba jedne spodnie jakieś zrobione.
Dobra, nie, nie, nie blisko było.
Znowu ten femboy. W sumie on szuka pierwszy raz, ale to jest femboy.
Chodź.
Ej, te baby, te baby wygrały, one dosłownie zeskoczyły sobie do liści po prostu.
Gdzie ty?
Znowu ta ruda się tutaj chce chować.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W tych, tych, w tych roślinach. Ja nie umiem się schować na tej mapie.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Ja jestem pod komodą.
Zeskoczyłam. Nie wiem, ale widzę jakąś Zoe. Chyba. A jak? Czekaj, gdzie ty? Zobaczę. A nie, ja tylko mogę go zobaczyć. Eliza. Dobra. Ja się cofam. Gdzie ty? Gdzie tam, gdzie, tam gdzie wcześniej byliśmy?
Nie, ja jestem tutaj pod komodą. No tutaj idzie też ta baba. Nie gadaj, że ona do mnie przyjdzie. O nie, ona jeszcze szuka kampy.
Ty tutaj, ty tutaj jesteś, a ja cię szukałem.
Gdzie ty jesteś, Czajniki? Tak se zobaczę.
Ta, w tym domku coś nie można. W tym domku co się zespanowałem, to wleciałem do liści.
Aha. Ja jestem ogólnie za komodą.
Dobra, bo on tu idzie, on tu idzie, biegnie. On tu biegnie. Dobra, w tych krzakach tyle osób jest. Chłopak, dziewczyna, jeszcze dziewczyna jakaś. Oni się chowają wszędzie. O, znalazłem idealną kampę.
Jezu. Ja się zesrałam, że ta osoba szuka, co jest koło mnie.
On go... On, on jest w komodzie tej i kogoś goni. Bejkonkę jakiegoś. A to się zebrał monetę i się zabił go.
A
Coś... Ja cię nie widzę.
ja jestem za komodą, ale tą taką ten, tą dużą.
A, jaki kolor?
Przecież tutaj te komody wszystkie mają taki sam kolor.
Takie pomarańczowe jakby.
No te takie z drewna.
Wszystko to jest z drewna, nawet rośliny.
Jaki ma kolor? Taki jasny czy ciemny? On tu idzie.
Jasne.
Ja przeszłem. Jezu, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Po mnie, skibidibi. Pomści mnie.
Nie idź tu, nie idź, nie idź pod komodę, nie idź pod komodę, bo ja tu jestem, nie idź tu, bo on mnie znajdzie wtedy.
To, py... to pytałem cię, gdzie jesteś? Dobra, uciekłem mu. Ciekawe, czy mnie zabije, jak, jak myślisz?
A ja nie wiem, jeszcze prawie dwa.
On chyba do ciebie... On za się idzie. Po mnie.
Aha. Ja właśnie widziałam ten taki jego pyłek, ten taki no.
Dobra, to ja do ciebie idę.
No, to dobra.
Ale on idzie za mną. I dobra, idzie, idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. Żartuję. Hejka.
Hello.
Dobra, a i wy? Czekaj, ja sprawdzę, gdzie on jest. A, dobra, to dobrą zmyłkę zrobiłem.
Idzie jakaś ruda pała. Weź się nie wystawiaj, bo on wtedy zobaczy naszą kryjówkę.
Gdzie? On... Skacze tam przy... przy... Dobra, poszedł sobie daleko. Zostawcie suba w górę. A może będziemy nagrywać co sobotę? Albo piątek.
Nie, bo my przecież mamy robić daily, czyli codziennie nagrywać. Co ty robisz?
No bye.
Jeszcze nie.
To jeszcze, jeszcze my żyjemy i jeszcze jedna osoba. Ale to chyba ta, co przy nas stała. Jest. Lucynka i Bartek. Ciekawe, kto teraz będzie. Nie?
No. Jak się znowu trafi ta mapa, to się zesram.
A się się respi.
O dobra.
O, nie. Tym razem losuję ciebie.
dwadzieścia pięć procent. Więc jest, są duże szanse, żeby tu
Ja mam pięćdziesiąt pięć.
jakiś biba, bo... Oj.
Biba boy. Czekaj na mnie.
A chowamy się razem, czy w różnych miejscach?
Czekaj. Dobra. No, chodź. Chodź, skaczemy.
To czekaj, idę do ciebie.
Gdzie ty? O. Skibidibi.
Skibidi Toilet goni mnie.
Nie bojąc. Muszę chyba tutaj wejść. Tędy. Nie skoczyłem. Skocz tam normalnie możesz.
Nie, nie no, proszę.
Gdzie ty? Skakać się nie chyba nie da. Doskoczyłem.
Nie, ja tam... Ja tam ten, ja tam praktycznie, że doskoczyłam.
Dobra.
Umiejętności parkurowe.
Chodź go. Chyba umiejętności brak.
Gdzie ty jesteś?
O co w tym chodzi? Tutaj. Nie wrócę. I spadłam.
Tu jest Seeker! Tu jest Seeker!
Jakbyś...
Tu jest Seeker! Nie!
Seeker? Kto to?
No ten, co szuka! On tam od razu poszedł.
Żegnaj, on za ciebie, za tobą biegnie.
No właśnie.
A ja właśnie tutaj jestem, obserwujesz mnie? Bo my na dole, nie? W lewym dolnym rogu widzimy, jak on jest daleko od nas.
No. Ja nie widzę, bo ja mam tu telefon.
Obserwujesz... Yy... Na kogo patrzysz?
No na ciebie.
Okej. To co teraz robię?
To co robiłeś tam, jak byliśmy za tą taką komodą?
Dobra. To chyba pierwszy raz ki- ki- z kimś grasz, nie? Oprócz Oliwki. Gdzie on jest?
No. Czekaj, bo ja mogę, ja, ja ci mogę powiedzieć.
On jest obok mnie. Nie, tam jest.
On jest, on goni jakąś babę, już ją złapał. On jest koło tego jakoś na środku mapy, koło tego, tej dziwnej konstrukcji. Tej niebieskiej.
Właśnie widzę, widzę. On się do mnie zbliża. Ja jakaś babka żyjemy. Uciekać muszę z monopolowego. On się zbliża tutaj. Jestem z tą babką, jestem z tą babką.
Jeszcze, że zawsze się chowam w schodach, bo do tych schodów się da wejść, jakby do środka.
Gdzie?
No, do, do chyba tego na samym dole.
Widział mnie?
On się zesrał na chodnik?
Chyba widział.
A ja nie wiem.
Myślisz, że zauważy mnie?
Goni jakąś rudą babę.
Już po niej jest. Po niej, tylko ja żyję, tylko ja żyję.
Czy ty jesteś na spawnie? Nie, ja wiem, gdzie ty jesteś.
Nie. W tym e, właśnie, gdzie on teraz przechodzi, albo następnym. Tej szafce. On widzi nas? On tu chyba idzie. A, mogło, a mogłem mieć niebieskiego skina.
Nie, on jest...
Mogłem mieć niebieskiego skina.
Nie wiem, gdzie on jest. Aha. Dobra. Jakby wiem, gdzie on jest, ale że nie wiem konkretnie ten. On nawet nie wie...
O, jest nade mną, nade mną jest.
On nie wie, jak tam wejść.
Nade mną jest.
On nie wie, jak tam wejść. On jest jakiś upośledzony.
On chyba mnie nie widzi.
No jeszcze niecała minuta.
Zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, w jaką grę następną gramy.
No, tylko musimy nagrywać, aż będzie pół godziny, jest szesnaście minut. Praca.
A S M R. Mhm.
Będziemy pracować.
Zgadnij co?
Co ten chłop robił z tą konstrukcją?
Ej, zgadnij co?
Co?
Moja siostra mi pokazała, jakie paznokcie ładnie zrobiły, nie? I pokazała do mnie środkowy palec. Ja powiedziałam, wypieprzaj. Ona powiedziała, a, no to ładne. Okropne są te paznokcie, wiesz? Ten film już trwa siedemnaście minut.
No.
Uuu. Mi na TikToku brakuje dwadzieścia obserwacji, żeby móc nagrywać live'y.
A od ilu można?
Ale na YouTubie o pięćdziesięciu.
A ja nagrywałam live.
Na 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 o, ja jestem Eliza. Eliza.
To.
Ja jestem.
No dlatego się wyciszę, jak będę mówić widzom, gdzie się chowam.
Nie, nie wyciszaj się.
Dobra, ja bym się schowała w jakimś miejscu.
No i skibi-dibi. Eliza, ja cię nie będę zbijał.
Ja nie wiem, gdzie ja się mam. Dobra, nie będę się chować, ale ci będę pomagać, bo ja widzę, gdzie się te osoby chowają. I będę koło ciebie chodzić, tylko mnie nie złap.
Tak. Ale troszkę z daleka, bo jak ktoś jest przy mnie, to mnie zabije.
Ja ci będę pomagać.
Dobra.
Tylko mnie nie zabijaj.
Okej. Ale właśnie ucieknij, ucieknij. Yy, troszkę od wyjścia.
Jestem koło tej konstrukcji takiej, tej takiej dziwnej.
Co ja mam za jakiś
Weź wejdź tam, gdzie są te schody.
Nie mogę się tyle... Co to jest?
Wy...
Co to jest?
Chodź tutaj, gdzie są te schody.
Dobra.
Gdzie jest ta dziura.
Jakieś...
Bo tutaj są jakieś osoby.
O.
Tylko nie łap mnie, ja stoję przy samym wejściu. No ja, ja stoję tutaj ten. Przy tej...
Jakie schody?
Tutaj, gdzie jest ta dziura w ziemi.
Mogę używać kleju. Gdzie jest ta dziura jakoś? Aha. Ta wielka?
No, tylko mnie nie złap, jestem na tej desce.
To lepiej uważaj. O.
No ja jestem tutaj, ja skaczę. Oni są w schodach, przy, w tym schodzie na samym dole. Chyba. Bo byli tam wcześniej.
Tu jest jeszcze...
Tam można wejść.
Tu jest jeszcze dół?
Tam można wejść tutaj, do tego.
Gdzie? Którędy?
No tutaj.
Którędy?
Tutaj się da przez ścianę przenikać.
Odejdź, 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 odejdź.
Spróbuję go zablokować.
Jest ktoś. Odejdź, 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 odejdź. Dobra. Przez ścianę da się. Tylko? Odejdź, odejdź, odejdź.
Ale ja się nie mogę ruszyć.
Jak nie możesz się ruszyć?
O dobra. Bo ja weszłam w tą bańkę.
Ja,
Ja wiem, gdzie są tamte osoby inne. Teraz muszę jakoś przejść, żeby tego nie dotknąć. Dobra.
ja zabiłem jedną osobą, a siedem jest.
Na dziewięć.
Gdzie są ci mali kryminalni?
Ja wiem, to jestem ja, to jestem ja jakby co.
Wiem, co ja zrobię.
Ja będę cały czas skakać po prostu, żebyś wiedział, że to ja.
Gdzie są te osoby?
Mm.
Ja mogę kleju jakiegoś użyć.
Szczerze, ktoś się chował gdzieś wysoko.
Wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Że ja nie wiem, czy ty kłamiesz, czy gadasz prawdę. Dobra, po tej rundzie chyba kończymy odcinek już.
Jeszcze jedna chyba po tej.
Dobra. Tymczasem ty będziesz. Pierwszy raz, kiedy gram w tą grę. Hmm, za późno. Muszę zrobić jedną rzecz.
Jaką?
Zamach. Oki?
No.
<laughs> Wracaj tutaj. Wracaj, zamach. Króla zepnę z... Króla zech, zepnę z, z tronu. Ja tu idę, ona do mnie się zbliża. Teraz gadasz mi, gdzie inni są.
Wiesz, że i tak nie zdążysz, ale dobra. Jakaś baba jest w tej konstrukcji. Aha.
To się nazywa Skibidi Julka.
Aha. I proszę, ja chcę być. Wcale się teraz nie modlę.
Ja chciałam na mój kanał nagry- nagrywać film, ale nie, bo bym pokazał im twój numer.
Mhm.
Wiesz, co jest najlepsze? Gdy twój kolega z klasy, nie?
No nie.
Ma jakiś kanał i ty jakby jesteś jego pomocnikiem, nie? I to jest taka jakby taka władza, że ty, że ty masz jakby tej osoby numer. Gdzie ty jesteś? Nie.
Nie.
Nie, nie, do niego to do nas złapie tak. Kto jest w ogóle? Chodź. Chodź. Chodź, pójdziemy do tamtego działu. Dobra?
Idziemy na piwo.
Jakaś babka za tobą biegnie. Chyba... Dobra, jest tam na drugiej półce.
Uuu, ja też. A chodź bardziej z tyłu. Ale nie na sam tył, bo tutaj jest dziura.
Żebym tak wpadł. Jak będę do nas szedł, to tak zrobimy. Czemu on ma pandy strój?
Ja mam wiedzieć.
Jak widzowie chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba i łapkę w górę po więcej takich filmów. A my po tej rundzie już kończymy chyba, nie?
No.
Ja się obejrzę ten odcinek, sprawdzę, jak wyszedł. Wejdę na kilka kont, popromuję to na pięciu stronach internetowych i wszystko będzie. I zaktualizuję moją stronę internetową. Właśnie, Eliza, muszę ci coś powiedzieć.
To.
Bo ja pracuję nad taką witryną podobną do YouTube'a. I dobrze jest, właśnie teraz jak skończę odcinek, to zaś będę robił. Mega fajnie ona wygląda, jest podobna troszkę do Robloxa, do YouTube'a. Jest tam na razie tylko jeden kanał, czyli właściciel programu, programu i ma nieskończoność subskrypcji, czyli ja. Właśnie te muszę naprawić, bo tam niektóre filmy, które ja wstawiłem, czasami nie działają i właśnie teraz potem będę programował. On jest na półkach, on jest na półkach.
No. A jak się robi ten? Bo ja, ja zaczęłam takie coś robić i zapomniałam, jak to się robi i mi się to usunęło. I zapomniałam, jak się robi strony.
Ale to... A, ja wiem, ty... Ja programuję i koduję, ale też jest taka, ale też jest taka strona A I, którą po prostu piszesz swój pomysł i ona ci robi.
To czekaj, później mi powiesz.
Potem ci dam po odcinku nazwę, ok?
No dobra.
A my musimy chyba teraz po tej rundzie na serio kończyć lub szybciej, bo ksiądz idzie. Napiszcie, czy u was ksiądz idzie dzisiaj w piątek.
Jaki ksiądz?
Ktoś... No do mnie ksiądz przychodzi. Do wszystkich.
Do mnie nie.
Jak nie? A, bo ty nie chodzisz na religię. Właśnie! Mamo! Jak Daniel ma dać zeszyt od religii, jak on do religii nie chodzi?
Co tu się dzieje? Ej, prawie nas szczerze zauważył.
No, on jest tutaj. Ej, wiesz co jest nielogiczne?
Co?
Ksiądz będzie kazał dać zeszyt. Gdzie ty jesteś?
No ja zeszłam.
Nie! Uważaj! Czemu mi nie powiedziałeś? Ksiądz będzie chciał zeszyt od Daniela, a Daniel zeszytu nie ma. A ja mam nowy, więc też nie mam. Czemu ty nas tam widzisz?
Musi wytrzymać trzydzieści sekund jeszcze.
No i nie zdychnąć.
No. Zbliża się.
Serio?
Nie. Y, gdzie ty?
trzysta, no dużo w sumie jeszcze. Dobra, na pewno nie zdychnę.
Oddalę się. Dobra, można wyjść z ukrycia. Skibidibi.
No dobra.
Dobra. A wy napiszcie, czy chcecie więcej takich filmów. Zostawcie suba i łapkę w górę, a my was żegnamy.
Nara.